Cześć, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam akumulatorową lampkę rowerową od firmy Montis, model MT111. Mamy prawie połowę listopada i nie dla wszystkich sezon rowerowy musi się kończyć. Dla mnie na pewno nie, także taka latareczka będzie pomocna. No i co, zobaczymy, czy to, co jest napisane na tym opakowaniu, no, to prawda. To jest właśnie ten B-Series, zaprojektowany dla Montis. Nie ukrywam, że jest to produkt chiński. Instrukcja obsługi po polsku. I kabel USB typu C. Uchwyt do roweru na kierownicę i nasza lampeczka w aluminiowej obudowie. Krótka długość jej, nie wiem, nie było podane specyfikacji, ale maksymalnie to jest chyba jakieś 15 cm. Spokojnie w dłoni się zmieści, tak? Mała, jest mała. Dobra, załączymy sobie. Jest dioda tu na froncie. Od góry przycisk włączający. Tu jest zaślepka na port ładowania. Pod gumką mamy port ładowania. Be-Light Series. Akumulatorowa lampka rowerowa LED z funkcją latarki ręcznej. Możemy sobie ściągnąć ją z uchwytu, w każdej chwili gdzieś tam coś poświecić, zaświecić, na przykład jak naprawiamy, no coś się stało z naszym rowerem. Mamy oznaczenie wodoodporności w standardzie IPX6, czyli opady deszczu czy wjechanie w kałużę, nic tutaj nie powinno spowodować żadnego zwarcia. Obudowa jest z aluminium i tu mamy informację, że wytrzymuje upadek z 1,5 metra. 5 trybów świecenia i co najważniejsze, ma wbudowany akumulator o pojemności 2600 mAh. I wystarcza to maksymalnie na 16 godzin świecenia. Także dobry wynik, w zależności wiadomo od mocy tego światła, tych lumenów, to będzie nam świeciła dłużej lub krócej. Zaraz wszystko Wam powiem. Maksymalny zasięg świecenia to 130 metrów, także całkiem fajny wynik. I moc świecenia 450 lumenów. Tak, to wszystko mamy tu na froncie. Natomiast szybko powiem Wam, jak to wygląda w specyfikacji. Dioda LED XML1 o mocy 7 W. 3 tryby światła ciągłego i 2 tryby światła awaryjnego SOS. Akumulator serii 18650, bardzo często spotykany w innych urządzeniach, jest to litowo-jonowy, 3,7 V, 2600 mAh. Czas ładowania od 4 do 5 godzin, czyli maksymalne świecenie 100%, To jest światło 450 lumenów maksymalne. Czas pracy wtedy mamy 3 godziny 30 minut. Zasięg światła 130 metrów. To także to było podane, zasięg światła dla maksymalnej mocy. Na 50% światła to jest 150 lumenów, czas świecenia 7,30. No i długość, zasięg światła 100 metrów. Też dobry wynik. I takie oszczędne świecenie, czyli 30% mocy, to mamy 65 lumenów, 16 godzin świecenia i 50 metrów zasięg lampki.
W listopadzie 2024 za tą lampkę musimy zapłacić 80 zł. To tyle z mojej strony, pozdrawiam, cześć!